Minikoparka Hyundai dwadzieścia siedem Z. Świeżo sprowadzona, cała w oryginale. Rok produkcji dwa tysiące dwunasty. Bardzo ładny sprzęt, w pełni sprawny. Świeżo sprowadzona, cała w oryginale. Rok produkcji dwa tysiące dwunasty, silnik dwadzieścia trzy i pół kilowata prawie. Bardzo ładna maszyna. Silnik trzycylindrowy diesla Mitsubishi. Bardzo ładnie pracuje. Jest mocna, szybka, bez problemu się podnosi na wolnych obrotach, tak jak było widać. Oświetlenie LEDowe, aż trzy ledy posiada. Dodatkowe wyjścia hydrauliczne do skarpówki lub młota. Szybkozłącze do łyżki. Kabina podczas obrotu nie wystaje za obrys gąsienic.
Naprawdę ładna, zadbana maszynka, cała w oryginale, nic nie malowane. Zapraszam na testy i do oglądania, polecam.